Baza jednego z początkujących graczy Minecraft Extreme. I zgadując, po wyglądzie tej bazy to nie tylko początkującego na Minecraft Extreme, tylko tak w ogóle. I dobrze się składa, ponieważ dzisiaj spróbujemy nabrać widza, że można za pomocą wędki wyłowić niesamowite rzeczy. Za pomocą enchantu, którego prawie nikt nie używa, więc też prawie nikt nie wie, jak ten enchant działa. Co spróbujemy wykorzystać na naszą korzyść. Witam was bardzo serdecznie, koniecznie! Wszyscy chórem łapkę w górę! God damn it! Jak już wszyscy chórem zostawili łapkę w górę, w górę, nie górem, chciałem, żeby się rymowało, to przechodzimy do filmu. I tak też specjalnie wybrałem widza, który ma bazę akurat obok dużego zbiornika z wodą, no bo w końcu jak mamy łowić, no to gdzie? Na pustyni? Ja, jak widzicie, mam zwykłego skina Steve'a, więc jestem totalnie randomowym graczem. Dobra, włączmy sobie jeszcze na razie niewidzialność, weźmy sobie wędkę oczywiście i e, tu jest w ogóle Luck of the Sea trzy, czyli coś właśnie, co będziemy chcieli i lure, nie wiem, czy lure to też przypadkiem nie jest enchant do wędki. Jest to całkiem prawdopodobne generalnie. Dobra, weźmy sobie jakiegoś mięsa trochę, albo o, weźmy ryby, weźmy ryby. Wyłączamy niewidzialność i będziemy sobie po prostu szli. Nie wiem, czy się tutaj na niego natkniemy, czy nie. Nie, dobra, on jest w domku. Pozbierajmy trochę jagódek, bo on tutaj ma jagódki na zewnątrz. Może dźwięk jagódek tutaj przyciągnie? A może nie, nie wiem, zobaczymy. Dobra, zbieram jagódki, nie, nic nie słyszał. Dobra, wbijamy do domu jak do siebie. E, on, oj, e, e, okej. Chyba jestem delikatnie zdziwiony. Sorry, myślałem, że nikt tu nie mieszka. Ja tylko przechodzę. Ja tu mieszkam. Spoko, nie musisz się martwić. Ja jestem pokojowo nastawiony. Prawie jak moja ręka, która wypada mi z barka od kilku lat. Wziąłem trochę jagódek od ciebie, ale mogę dać ci kilka ryb w zamian, bo ja łowię dużo. Dobra, daję mu kilka ryb. Jasne, o, czy ja jest w ogóle fajnie nastawiony? Dajmy mu tyle ryb, o. A ty coś łowisz? Dzięki, dobra. Ale generalnie bardzo miły widz, więc wydaje mi się, że normalnie damy radę go strollować. Nie łowię. Czemu? Udawajmy zdziwienie, tak jakby brak łowienia był czymś dziwnym. A dlaczego, to zaraz mu wytłumaczymy. A co mogę mieć z ryb? Ale możesz łowić nie tylko ryby. Są enchanty specjalne. Możesz łowić diaksy nawet. Dobra, ciekawe, czy to go przekona, bo jak on, no mi się wydaje, że raczej nie każdy ogarnia, o co, co ty gadasz. No normalnie, jak masz enchant na wędce. Diaksy z wody. <laughs> Diaksy z wody, dokładnie. To się kopie chyba. Nie no, serio ci mówię. Pokazać ci? Masz diaksa na dowód? Nie akurat, bo straciłem wszystko. Ktoś mnie okradł i zabił. O, tak się to wytłumaczymy, bo w sumie on, on, on mnie trosze, troszeczkę zażył. Dobra, enchant. Ja mam nick Michałowi Luck of the Sea trzy. O, patrz, mam enchantowaną wędkę. No P V P jest, trzeba uważać. Chodź, pokażę ci. Dobra, w ogóle tutaj zaczęło padać, jest noc. Wyłączmy może padanie chociaż. Dobra, akurat y, noc akurat wstaje, dobra, więc niefortunnie dla nas. Spróbujmy coś wyłowić. Mam nadzieję, że, że, że nam wypadnie coś fajnego. Dobra, płynie, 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 dobra. Co nam wypadło? Ryba akurat. Akurat ryba. Ale sam spróbuj. Tylko wiecie co, zanim, zanim mu to dam, to najpierw sobie skopiuję tą wędkę. Dobra, mam skopiowaną. Mam takich kilka. Dobra, zarzucam, może, może coś, coś mi wypadnie, bo generalnie da się jakieś inne itemy niż ryby dropić za pomocą enchantu, ale właśnie nie wiem, czy to był ten, czy ten lure. Nie no, lure to mi się wydaje, że to jest coś innego, ale dobra, zaraz sprawdzimy. Dobra, on coś, o, on coś wyłowił. Co wyłowił? Chyba, chyba rybę wyłowił, mam takie wrażenie. Mam rybę! Łów dalej! Dobra, do mnie też coś płynie. O, weźmy ten i na przykład weźmy, że złote jabłko. O, a ja wyłowiłem złote jabłko. Dobra, wkręcamy go, bo on chyba nie widział, co ten, co wyłowiłem, więc no co ty? Normalnie. Oj, jemu, jemu ryba akurat uciekła w momencie, kiedy o tym gadałem. Patrz, widzisz? Będziemy go wkręcać, że wszystko wyławiamy stamtąd. No, dobra, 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 więc, więc chyba wiesz, że jakby też dla gościa, który wcześniej nie widział enchantów na łódce, to może być całkiem przekonywujące. Tam jest napisane, że to jest Luck of the Sea trzy, więc jakiś, wydaje się, mocny enchant, przynajmniej mi by się tak wydawało, gdybym to pierwszy raz zobaczył. Dobra, wyławiamy normalnie. I na przykład możemy teraz mu powiedzieć, że coś innego wyłowiliśmy. O! Znowu coś wyłowiłem! Patrz! Diaksowe buty! Założę je sobie. <laughs> No co ty? Normalnie! Ja się tak dorabiam. Nikt tego nie robi, a to dobry sposób na wzbogacenie się. Dobra, on próbuje <laughs> dalej łowić. On chyba serio myśli, że mu coś z tego wypadnie. Idealnie, idealnie. To tylko tymi wędkami? Tak, <laughs> tak, dokładnie tylko tymi. Ja jestem, widzowie, niemal pewien, że jest inny enchant jeszcze na to, a to zaraz sprawdzę w Wikipedii. Daję mu mocniejszy enchant. Jemu, jemu znowu wypadła ryba, nie? Znowu mu wypadła ryba. Dobra, uwaga, mi co wy... Patrz! Co mi? Ej, a to mi na serio wypadło. Muszla mi wypadła. W ogóle, czy ktoś pamięta, że są muszle w Minecrafcie? Raczej na pewno nie duża ilość osób. Dobra, on, on to sprawdza, weryfikuje. Ja, wiecie co? Ja sobie na drugim ekranie wpiszę wędka enchanty Minecraft. O, dobra, coś wyłowiłem, dobra, to jest ryba. Enchant przynęta. Zaraz, jak się nazywa wędka po angielsku? Fishing rod, okej. Tam dalej łowimy też. Co z tego można zrobić? Też ci ryby wpadają, widzę. Czasem, ale czasem coś lepszego. Tak, ej, dobrze mówiłem, czyli lure, lure. Ej, wkręćmy go, zaraz, że wydropiliśmy kowadło. Dobra, ja sobie już je odłożę i to lurę jeszcze. Dobra, G M zero. Może, wiecie co, może łówmy tam, tak żeby on tego nie był w stanie zobaczyć same ryby. O kurde! Wyłowiłem kowadło! Dobra, postawię je tutaj. <laughs> Nie wierzę! Na serio! Patrz!
Dobra, to teraz zróbmy tak. Mam jeszcze lepszy enchant do wędki. Cały czas mam wrażenie, że muszę pisać łódki. Nie łódka, tylko wędka, no. Kurde, enchantment cost, serio? Wiecie, może na G M jeden to zrobi. Dobra, on słyszał, że to zenchantowałem, no, że coś zrobiłem. Patrz to! Mam nowy enchant na wędce. Cały czas mi się chce napisać łódka. Nie wiem, dlaczego łódka mi się z wędką myli. Słuchajcie, w trakcie odcinka powiedział łódka na wędkę, to przepraszam, ale coś mi w mózgu nie tak styka, jak powinno. On co? Pokazałem mu tą wędkę, on, on, mi, od, on mi ją oddał. Czyli tylko sprawdził, zweryfikował fakty. I ciekawe, co na Lure trzy wypadnie, no bo teraz mogą nam wypaść jakieś lepsze rzeczy, jakieś bardziej nietuzinkowe i w sumie powinniśmy mu dać tą wędkę. O, u niego coś łapie. To on będzie tylko ryby tym Luck of the Sea łowił, a to samo mi wypadło co jemu. Daj mi swoją, wymieniamy się. Pufera mam. Pa, <laughs> pa, pufferfish. Ej, on tak samo jak ja wyłowił pufferfisha w tym samym momencie. Tamtą ci lepiej pójdzie, a ja tą enchantuję w międzyczasie. Okej, dzięki. Tak jak mówiłem, gracze Minecrafta rzadko kiedy znają się na wędkach, bo kto normalny łowi w Minecrafcie? Okej, ja, ja łowię często, ale zresztą to nie jest jakiś pospolity sposób na zdobywanie itemów. Ja tak chyba kiedyś zdobywałem mending, o ile się nie mylę. Nie jestem pewien. O! Co? Co mu wypadło? Co wypadło? Dobra, mi wypadła ryba i jemu... <gasps> Efficiency cztery! To jest to, co mówiłem! Wydajność cztery! Kozak! Mówiłem? Miałem rację! Dobra, dałem mu te efficiency. Dawaj, łowimy X D. On już się... On już się napalił. Dobra, to jak mi się to łowi, to ja wiecie co teraz zrobię? Ja mam pomysł. Powiemy mu, że wydropiliśmy blok diamentów następnym razem. I on, on już, on już normalnie leci z tym łowieniem. Ta wędka, nie no, powinna nam wystarczyć na troszeczkę. <gasps> O kurde! Patrz! Patrz to! Napiszę jakiś klucz. <laughs> No bo to sobie wygląda jak klucz. Co to? Jakiś klucz? <laughs> Klucz! W ogóle napisałem niechcący. To jest rozmowa dwóch, <laughs> dwóch debili. Hak! Dobre, co nie? Dobra. I teraz, słuchajcie, będziemy... Co, co on? Co on? Aha, to jest to Efficiency cztery. Badaj! To widziałem! Czemu ktoś napisał pomocy krowa chce mnie zabić? Co jest z tymi graczami Extrema? Dobra, tutaj będę na tym stał. O! Teraz mu piszę. O, nie wierzę! Patrz, co mam! Blok diamentu mu pokażemy w ręce. <laughs> Czy on w to uwierzy? Czy on, on, on się patrzy na to? Blok diaksów! Ja! Dobra, uwierzył, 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 jest idealnie. Teraz jak mu to wszystko powiedziałem i pokazałem, to mam wrażenie, że on nie przestanie już łowić do końca życia w Minecrafcie. Dopóki się nie dowie, że to był troll. Daj mi te but. Buty? Wyłów se! To serio proste. <laughs> Tak. Ej, dobra, jakoś w ogóle moja wędka dziwnie strzeliła. O, dobra, o, o, o dobra, ma, mamy, mamy ryby. Już siedem ryb wyłowiłem. Ale cały czas, słuchajcie, udajemy. Zróbmy tak. Te, te, pró- próbuję. Dawaj, dawaj. Dobra, coś do nas płynie. O kurde! Kolejne diaksy! Patrz! Dobra, wyczyścimy deszcz w międzyczasie. Zaraz będę cały diaksowy. <laughs> W tym czasie. Ej, w ogóle, zobaczcie, że ej, skin Alex ma lederowe spodnie. Co ty masz za enchant? Ten sam, co tobie dałem teraz. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że zaraz trzeba przejść do jakichś bardziej odjechanych rzeczy. Już mam kilka pomysłów, to mi nie lecą takie rzeczy.
Słabo łowisz. W złym momencie wyciągasz wędkę. <laughs> Może tak go wkręcimy. On coś, on coś dostał. On dostał chyba expa. Jest szansa, że jemu coś dropnie tam ciekawego. Zresztą no, dropnęła mu książka do enchantu, więc no już mu coś dropnęło. To kiedy wyciągać? <laughs> Musisz to poczuć. <laughs> Najgłupsza rada. Jak to zrobić? No, tak jak ci każe serce, oczywiście. Dobra, uwaga, kolejne. Dobra, tutaj ryba. Ja sobie, wiecie co, będę tutaj łowił wcześniej, tak żeby to było poza jego polem widzenia. Odłóżmy sobie tutaj rzeczy do tego i na przykład powiedzmy mu, że o, o skalk, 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 skalk. Patrz, wyłowiłem skalka. Dobra, postawmy go gdzieś tutaj. Spróbujmy gdzieś indziej może. Się patrzy na to, jakby pierwszy raz to w życiu widział. Co to? To z nowej wersji. On, on, on... No dobra, może jednak faktycznie to widzi pierwszy raz na oczy. Też jak miałem kilka razy, jak wodziły wersję Minecrafta, ja się nie interesowałem, było takie... E, zaraz, co to jest? Wydaje odgłosy z głębin. Ej, ale faktycznie, wydaje takie odgłosy jakby spod wody. Ale co to robi? Lepiej, żebyś nie wiedział w sumie. <laughs> Wzywa Wardena! Dobra, trzeba, trzeba będzie, zobacz, G M jeden, sprawdzać w międzyczasie. Oj, oj, co tutaj możemy wyłowić? Dobra, ja sobie tutaj rzucam i na przykład możemy, o, tutaj są ten. O, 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 o. Mam buty ze skóry. O, czyli jednak wyłowiłeś coś. No tak, właśnie da się buty ze skóry wyłowić wędką. Coś leci, ale słabo. O nie! Patrz! Patrz, co <laughs> mi wypadło! Róg! Możemy w niego dmuchać. <laughs> Damy, damy mu, nie, niech se trąbnie w róg. Jeb! <laughs> To jest. Jestem ciekaw, jakie jeszcze rzeczy muszę wyłowić, żeby się skapnął, że coś jest nie tak. <laughs> On trąbi w ten róg. X D. <laughs> Dobra, ja udaję, że łowię dalej. Zaraz, czy ja mogę... O, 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 o. Mogę sobie zabrać? Ta, jasne. On, on będzie, on będzie trąbił potem cały dzień. Dobra, rybka. On chyba, on, on chyba przed serio. On, <laughs> on stoi dziś. Jeszcze nas coś znajdzie przez ten róg. Dobra, on tam poszedł łowić dalej, bo chyba serio wierzy, że mu to pomoże. No i dobrze, lepiej, lepiej dla nas, lepiej dla nas. I wiecie, co ja mam pomysła? Zróbmy tak. Ja idę do domku zrobić już zbrojkę. Dobra, pójdźmy do niego do domu i zróbmy sobie zbroję diaksową. W sumie to nie musimy robić. Dobra, udawajmy, że tutaj przy tym stoimy. Bierzemy sobie tutaj teraz rzeczy. Pyk, pyk, pyk. Całe diamentowe. Dobra, jesteśmy cali diamentowi teraz. O nie, znowu zaczął padać deszcz, więc jak wyłączę. Weather clear. Okej, dobra, jest git. Pana mnie! Chwila łowienia! <laughs> Jakiś zdziwiony, że już cały diamentowy. Dobra, łowię dalej. Co? No, easy, easy. Essa, tak się mówi teraz. Masz te star buty? Nie, to te same. Na buty już nie miałem. Tak lekko przygrajmy w głupa. Ok. Może stań w tym miejscu, co ja i tutaj łów. Ja pójdę kapkę dalej. Poczekaj, zamienimy się miejscami. Ej, on chciał właśnie to zrobić! Co jest? Dobra, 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 dobra. To Pójdziemy, pójdziemy tutaj, gdzieś sobie staniemy na, na boku. Nas tutaj nie widać, dobra, nas tutaj nie widać. Jak coś, to przyjdzie i będzie widział, że łowimy, to tutaj już nawet może to sobie po prostu być. Jaką następną rzecz przyniesiemy do niego? To trzeba przemyśleć, ale myślę, że weźmy enchanting, przynieśmy. Ej, potem przynieśmy portal do endu. Przynieśmy portal do endu potem. On tam stoi i łowi w tym miejscu. No nie! Zgadnij, co wyłowiłem! Ja miskę. Ja stół do enchantu. Chodź, dajmy to do domu. Nie wierzę. <laughs> No i słusznie troszkę. Dobra, G M zero jeszcze sobie włączę. On tutaj stawił to. Gdzie to postawić mogę? Tu! Dobra, to stawiam tutaj. Dawaj, idziemy łowić dalej. Dobra, chłop musi być w ciężkim szoku. I zastanawiam się, co sobie myśli, że ja na jego oczach dorobiłem się rzeczy, których on się pewnie nie dorobił przez cały dzień grania na serwerze, a jemu w ogóle nic, nic nie wpada. Dobra, musimy sobie wybrać kolejną rzecz, z którą do niego przyjdziemy. Myślę, że ej, przyjdźmy do niego z beaconem! To będzie dobre, to będzie dobre. I jeszcze z diamentów zbudujmy ten beacon. Okej, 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 okej. Dobra, G M zero wraca do swojej, chwilę mnie nie było. On dalej stoi w tamtym miejscu i czeka, aż mu coś wypadnie. No nie uwierzysz! <laughs> Zgadnij, co mam teraz! Co? Beacon! Dobra, postawię te, ten beacon gdzieś tutaj, zbuduję cyk, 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 już w ogóle buduję diamentami. Dobra, cyk. <laughs> Jak się patrzy na to, musi, on ma na pewno totalny szok. Ale fart, co jest? Mi same gówno <laughs> leci. Spokojnie, jeszcze ci coś wypadnie. Na pewno. Jak mi wypada, to tobie też musi. O nie, ej, on, on niby przeklął, niby nie, nie wiem, ale to jest do zamazania, ale było widać, że delikatny rage go już łapie, że delikatnie irytuje go ta sytuacja. Napiszę, idę łowić tam dalej. Czekaj, co jest, czy on chce iść tam ze mną? Kto był w mojej bazie, go zabiłem, sorry za to, ale w panice. <laughs> Gracze Minecraft Extreme. Złów mi jakiś kara... Złów mi jakiś karabin? Co? Karabiny w Minecraft? To całkiem ciekawe. Dobra, co możemy kolejnego do niego przynieść? Ender Chesta. Dobra, weźmy może teraz przyjdźmy z kilkoma rzeczami. I jeszcze weźmy jukeboxa. I jeszcze do tego dysk. Dobra, słuchajcie, teraz poczekamy tutaj chwilę, żeby myślał, że no chwilę już w końcu łowimy. Albo wiecie co? Myślę, że chwila już minęła. Idziemy po prostu do niego. Pokażę mu kolejne rzeczy, on dalej stoi w tym samym miejscu. On serio chyba wierzy, że jak będzie w tamtym miejscu łowił, to wyłowi coś lepszego. Patrz, mam y, kilka nowych rzeczy. On nie zdąża pewnie nawet ryb wyławiać, a już przychodzę z nowymi rzeczami. Ja też! Pokaż swoje! Dobra, zacznijmy od niego. Patrz, o dobra, on się chce czymś pochwalić. Czyli coś ciekawego mu musiało wypaść. Zobaczmy, co to będzie, co to będzie. Siod- siodło, okej. Kolejny <laughs> hak i kość, i miska, i sieć. Słabe. Patrz, co ja mam! Dwa ender chesty, szafę grającą <laughs> i nawet płytę do tego! I włóżmy ją! <laughs> To już mu musiało zrobić mindfucka. Co jest? Wyciągał tą płytę. Nie, ja, jest, ja jestem ciekaw, ja jestem ciekaw, jak on bardzo jest teraz zdezorientowany. <laughs> Bo włożył ją znowu. Udawajmy, że tańczymy. <laughs> On się patrzy na mnie. Co jest do... O nie, on przeklina! On jest mocno striggerowany. Musisz więcej łowić. <laughs> O nie. Ej, kiedy on się skapnie, że coś jest tutaj nie tak? Jakim cudem? Normalnie. Idę łowić dalej. Co tu się odwala? <laughs> Chłop ani się nie obejrzał, a już dookoła niego jest pełno bardzo drogich rzeczy. Idę z tobą. Ok. Dobra, weźmy go tutaj. O nie, bo to jest, to jest creeper, to jest creeper. Dobra, trzeba się creepera najpierw pozbyć. Dobra, easy peasy, w sumie mam zbrojkę. Ja tutaj łowię. W tej zatoczce. <laughs> Zaczął łowić od razu. Dobra, to my łówmy tak w drugą stronę. To też może coś złowię. Może ta. Normalnie. Proste to jest. <laughs> Ej, ale on taki totalnie same śmieci połapał. Same ryby, kurde, no on jest wkurzony. Bo jeść też coś trzeba mieć. Słuchajcie, widzowie, niestety kamera mi się wyczerpała. Jesteśmy w środku akcji, więc nie mogę teraz ogarnąć tego, więc ja mam pomysła. Nie wkurzaj mnie. Zrobimy tak. Jeszcze, jeszcze bez kamery dokończymy tego trolla. Weźmy tak. Portal. Weźmy portal i Ender Eye. No nie! Patrz co mam! Chodź za mną! Nie chcę! Czy jest obrażony? Ej, dobra, słuchajcie, ro- rozkopmy tutaj na creative. On nie patrzy tak do tyłu. Wkurzam się! Tak, on jest mega wkurzony. Dobra, to postawmy tutaj portal do, do Endu za jego plecami. Ciekawe, jak on zareaguje na to. Ej, o nie, on, on przyklina coraz więcej. Dobra, stawiamy. Pyk, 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 pyk. Je <laughs> Odpaliśmy portal, zajął nawet... O, obrócił się, obrócił się. Portal do Endu! Kto otworzył portal? O nie, to było coś na całym serwerze! O nie! Co jest? To na cały serwer było słychać! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę przypał wyszedł teraz. Bardzo mocny przypał wyszedł. Idziemy tam łowić ryby? Ej, on tam rzucił wędkę! Okej. O nie, ten topielec, on, on tam, on, on, oj, co jest? Wyrzuciło go z tego portalu, co się stało? Skakuj tam! I wrzućmy go do tego portalu. Czy może, możemy go tam, czemu, ej, cze, czemu nie działa P V P? Co jest? Ej, czemu ja nie mogę tam wrzucić? A są tam ryby? Tak! Ej, autentycznie, nie mogę, ej, są lagi jakieś mega na serwie. Ej, widzowie, mam nadzieję, że nie zepsułem serwera, bo jak tak, to mega, mega przypał. O nie! O nie! Serwer wywaliło! Ej, dobra, widzowie, to chyba jakby koniec trolla. Co złego, to nie ja. Tak, mam taką nadzieję. No, dzięki za uwagę. Yo.